Elty.
<laughs> O, jest Dobra.
Zaraz policzyć zakonnica.
Co tu się robi?
Nie wiem. Aha,
Nie wiem, ja od razu biegnę, ja od razu schodzę tam, bo ja pamiętam ze streamu AB'ego, że tam to było ciężkie to chodzenie równo.
Do kanałów.
Jak się pracuje tutaj? Bo zapomniałem.
A nie, pod F?
Czy...
Klika? F albo E? Coś takiego?
Ale co?
A, dobra, tak, Tak, no tak, F, F, F.
Co się klika na pracę?
F.
To są podwójne te podziemia, nie?
no. Ta, podwójne podziemia.
O kurde.
Starucha była przy posągu. Starucha była przy posągu.
Generalnie Mary, wydaje mi się, że niepotrzebnie tu stoimy, bo starucha tu nie dojdzie.
Myślisz?
No.
Czy ja wiem, jest w stanie tu dojść.
20 sekund jeszcze.
Mi się wydaje, że to jest... O, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
No jest teraz na myciu.
Dobra, już trudno.
Przyszła. <laughs> No i co, nie przyjdzie, nie przyjdzie.
Za dużo czasu.
Tak zawsze jest, nie? Jak zostajesz, to nie przyjdzie.
Tak, tak.
O Jezu, chyba mnie wykryła przypadkiem, ale jestem pacanem.
Czy my gramy na zdrajczynię, czy nie?
Tak, gramy na zdrajczynię.
Hehe, wywaliło mnie z gry.
Dobra, to kogo trejtujemy?
No.
Ja muszę wiedzieć, kim jestem.
Ja nie wiem, kim jestem.
Ja pomijam.
O, no i super, dobra, napisałam, napisałam.
<laughs> Ja wiem, kim jestem.
<laughs>
Katię, mówicie?
No nieźle.
Wyjebało mnie z meczu.
Katię? Okej.
No nie, no przecież ja napisałam właśnie, kim
No trudno.
Dobra, matriarcha przychodzi.
<laughs> Dobra, na jaja.
No dobra.
Co się stało z Daisy?
Pani Najo.
Halo?
Nie interesuj się.
Bo widzę, chodzi sobie dookoła posągu i stwierdziła, że jeszcze za daleko nie poszła, to jeszcze sobie kawałek przeszła do przodu.
Ej, poszła to poszła.
Ej, no.
A dojdę do końca. A potem odchodzę,
No właśnie, co będziesz?
Ale nie wiem, czy widzisz.
patrzę na dziennik i nie żyje.
Zabraniać jej będziesz?
I potem nie żyje. O co chodzi?
No bo se poszła.
Daisy uznała, że koniec jej życia w zakonie.
No poszła sobie, no.
Tak.
No.
Postanowiła iść inną ścieżką.
To Louis idzie, a potem idzie Ruth i Katie.
Wyszła z zakonu.
Czemu?
Haha.
Dlaczego?
O, to nieźle.
Bo uciekają mi wszystkie. Dobra. Jak to się klika? A macie.
O nie.
O kurde.
No dupa.
Wahaha. Dobra.
Tylko wybierz mądrze, bo masz
Pierwsza Ruth czy Katie?
Za dużo chyba sobie
zdrajczynię jeszcze.
Ruth czy Katie?
ten.
Słucham.
No nie wiem,
Frances.
Wybierz Helen.
może Julia.
Ruth czy Katie?
Klara.
Zostaw mnie, pani
Frances jest między nami.
Frances.
Reszta chuj.
Najo.
O, Frances to
Kim jesteś?
Pani Najo.
dobry wybór.
No nie powiem ci, no bo mnie wyrzucisz.
Kim jesteś?
A nie wyrzucisz mnie na paluszek?
Dobra.
Jestem Katie, nie wyrzucisz mnie?
Tak.
To jestem Katie.
Dobra.
O, wow.
Ale
O wow, chyba jest zdrajczynia.
Wow.
No nieźle.
Ale ja mam jeszcze dwa strzały.
Ta.
No.
No ale możesz mnie wyrzucać.
O, Katie.
Nie możesz mnie tak.
Dobra.
Nie możesz mnie
No cóż.
Wybierz kogo.
oszukiwać.
Wybierz kogo, Katie.
Nie, to jest zdrajczyni, matriarcho.
Opal.
Opal?
Tak.
Ale teraz zrobiłaś.
No, czyli wiesz już kogo nie wybierać, no.
Aha, aha.
Ja bym jej nie słuchał.
Jak pani jej posłucha, to będzie miała pani nóż w plecach.
Ale obok Opal siedzi Alex. To wezmę Alex.
No i git.
O nie, tylko nie Alex.
Jej nie lubiłam.
Oszukała cię, więc teraz...
Oszukałaś mnie? Oszukała mnie.
Nie, bo nie powiedziałam ci, że...
No oczywiście, że tak.
No
Powiedziałam ci, że opal.
Halo?
opal.
Powiedziałam opal.
Ja powiedziała w sumie, że opal, no, to ma sens.
No.
No ale nikt was nie drze się, to znaczy, że nie opal. <laughs>
Bo wszyscy są cichutko, no.
Nie, no to na pewno opal.
Dobra.
Opa.
Nora.
Tak, tak. Czemu Nora?
No, dlaczego nie wziąłeś
No i git.
Halo!
opal? No ja pierdzielę.
<laughs> No i git.
<laughs>
Nora nie była grzeszniczką.
Bo nie uciekła do Nora.
Katie na mózg wzięła.
Dobra, jestem prymuską. <laughs> Dobra, to ja idę pracować, jak on wie, że to ja.
Duży mózg czas.
No to halo.
No i co ty zrobiłaś, zdrajczyniu?
No, nie pracuj.
W sensie idę pracować, a nie idę fejkować.
Hejka, Berta.
<laughs> O, zielony.
Siema, co tam?
Rozpakowałam.
<laughs>
Idę kopać, bo tak.
I tak nie mamy numeru chyba.
Jak tutaj przyjdzie, to dołączę do kopania.
Spoko. Ja mam wrażenie, że i tak nie masz co udawać, że robisz taski, znaczy no, swoje zadania.
<laughs>
O, wykopałem, a nie, to duch wykopał, nieważne.
Ja wykopałam zielone.
I tak raczej mamy przewalone, ale no to tylko szczegół.
Spowolniłem ją, nie dziękujcie.
Tylko nie znamy żadnej cyfry.
O, mam exit.
Marudzisz.
Przyszła na te, na zupy. Dzisiaj żółty powinien być.
Tutaj też może się odrodzić?
Zupa.
Chyba tak. I cześć Kicu, przepraszam, że cię
Ktoś widzi ją?
A nie zielony?
nie przywitałam chyba.
Ja widziałem, nawet wiem, gdzie poszła, ale nie mogę ci powiedzieć, bo nie żyje.
Byłam w trakcie mojego roleplayu.
Kurde, niedobrze. Dobra, sprawdzę kodzik.
Ten duchy coś niewdzięczny.
A kto umarł?
Ten nie żyje.
Ten nie żyje.
A, nie ma dzisiaj żółtego, dzisiaj jest zielony, a zielony był w lewym dolnym.
Luis, chodź tu. A, dobra, nieważne.
On bez szans. A no tak, bo był dzwon, to ma sens, no. Dobra, pomijam to.
A ja nie.
A ja to śmieszne w sobie, bo ja nie jestem traitorem, a no dobra, to żegnajcie.
No tak, dobrze, dobrze, tak.
Ale i tak chyba się skipnie, bo my w dwójkę skipujemy.
<laughs>
Chyba że wybiorę Katie.
A to działa jak w Among Us czy jak w Agro, że jeżeli jedna osoba
Właśnie
Nie wiem,
zagłosuje, to jest...
nie wiem, sprawdźmy.
sprawdźmy to.
O nie, ej, ej, ale ja nie jestem
<laughs>
Przepraszam cię, zdrajczyniu, no ale no tak bywa.
zdrajczynią. Ale ja naprawdę nie jestem, ja kopałam przez cały czas teraz.
Nie, no dobra.
Zresztą on mnie teraz chyba wyrzuci.
No kopałaś, bo już wiesz, że jesteś.
Nie, znaczy w sumie to jest racja, że kopałaś, ale...
No nie, wykopałam wam.
Chociaż ja cię w kopalni nie widziałem.
No bo są dwie.
Może i kopałaś, ale pod nami dołki.
Katie?
No.
Tak, widzicie?
Katie, Katie, Katie.
Widzisz, pani Matrono, postanowili mnie wyrzucić, mimo że ten.
O.
No po prostu
No.
Ale pani
Matrona nie
Że tak.
Matrono jest zdrajczyni jeszcze pani Matrono tam,
chciała.
Która?
więc no bo no nie powiem ci, która,
Matrona nie chciała.
Powiedz to. Tak?
nie powiem ci, która, bo, ale któraś
To my
Nie?
z tych dwóch
wyrzuciliśmy.
Ja wiem, która, ja wiem.
jest, no.
Ty idziesz.
Dobra, powiem ci, to Julia!
No i skazałaś się na śmierć.
O, no ta akurat nie była <laughs> zdrajczynią.
Miałaś, pani Matrono, miałaś
Pa, pa, pa.
No
No
szansę.
szkoda.
i...
<laughs>
<laughs>
Ej, w pociągu gdzie lecisz?
Pa, pa, pa.
Ja wiem, która.
No.
To jest otwartym i zamkniętym nawiasem.
Ja wiem, która.
No.
Dosłownie.
No, Nylux pewnie cywilizacja 6, tak?
Nieładnie.
Zaraz zobaczę.
Tak, tak, przypadkiem odpaliło się,
Ej, nie, nie, nie tym
<laughs>
no.
razem.
Przypadkiem.
Nie, nie tym razem grałem wczoraj.
<laughs>
Dobra, startuję.
No ale dzisiaj nie.
Ustawiłem na 45 sekund.
Dobra.
Okej.
Dobra.
Ustaw.
Dobra, startuję.
O cholera, krócej.
A, Matrona!
Ulala.
O, zdrajca, łatwo.
O, traitor?
O kurde.
Gramy na traitorów dalej, tak?
Wydupiamy.
A ona jest tego, przy bibliotece, czy jak to się tam nazywa, nie wiem. Powinni jakąś minimapę dodać do tej gry.
Obecnie jest przy książkach.
Gotuj gulasz.
Ty, dzwona trzeba rozdupić.
Dobra.
No jak masz do tego odległość i czas, no to spoko.
Żółty słupek. Gdzie jest żółty?
Jestem na dole.
Z prawej strony, nie? Z prawej strony jest żółty, jest chyba.
A teraz dzisiaj jest chyba różowy, nie?
Ta.
A nie, żółty odkryliśmy, dobra.
Tak, jest, jest.
<laughs> Idziesz?
Dobra.
Dobra.
Nie ma wejścia!
O, zielony.
Da.
<laughs> Berwa, co ty robisz?
A jaki jest słupek teraz? W sensie macie jakiś numer?
Dobra, ja poczekam,
Różowy chyba jest.
Nie wiem.
Czemu zawsze było przejście?
Ja się w ogóle zamotałem na tym gotowaniu i stwierdziłem, że lepiej ucieknę.
Wciągło, nie? Wciąga gotowanie.
Akurat...
Tak.
A, czekajcie, jeszcze strajczyni.
Czekaj, czekaj.
O kurde, co tu się dzieje?
Gremlin.
No.
Akurat jak ty poszedłeś, to przyszła.
Nie wiem.
<laughs>
O nie.
No, nieźle.
Na opal Berta
No najwyżej polecisz na
Ej!
głosuje?
kolce.
Ej, a czemu tak?
Co za opa?
Czemu na opal? Nie.
Ej, czemu Daisy na Bertę?
Berfa, a czemu zagłosowałaś na Opal?
To ja na kogo? Dawaj coś.
No pomiń, no.
No ale uwaga, bo już
Nieładnie.
Tak
Pomiń, pomiń.
Matrona przyszła.
jesteście właśnie!
Na pomiń.
Ja nie.
A, tak nie dać mi nikogo na tacy. Ja nie wiem.
Nie.
Co za głupota.
A jak to?
Nie.
Tyle mam niesprawdzonych jeszcze, ale pierwsza w kolejności niesprawdzona jest Klara, zapraszam.
Ej, dobrze.
O nie, ona tak ciężko pracowała.
Jak to?
No
No
A
właśnie.
niestety.
taką dobrą zupę robiła.
Pracowała, pracowała i z gry
Nie tym razem.
Właśnie nie.
wyleciała. Dziękuję, dobranoc.
A taką dobrą zupę
Dobranoc.
Aha.
robiła.
No dzwona trzeba rozdupić, bo zaraz się wkurzy.
Dobra, wreszcie wstoję w...
No to ja bym rozdupił w tej nocy. Dobra, ja się postaram pójść rozwalić ten dzwon, ale...
Nie, nie dzwoni.
Jest na dzwonach.
A czekaj, bo to nie jest tak, że są dwie piwnice i w jednej są tylko dwie rzeczy?
Jakby co, niszczę dzwon, tylko że to trochę długo zajmuje, tak więc...
Jest tak, czy nie?
Na tej mapie chyba są dwie piwnice
Jakby
To są
rzeczywiście.
No tak,
dwie.
co, poszła w dół od tych dzwonów po lewej jest.
ale czy dwie rzeczy są w jednej chyba, tak? To znaczy, że na dole
Dobra, jakby co, rozwaliłem <laughs>
Oj, ale
już nie mamy co kopać.
dzwona, więc...
wydzwonił.
Ale było słychać.
Wow.
No wiem, że było słychać.
Zielona piątka, zielona piątka.
Okej, ja idę do... A ja przejmę czyjeś miejsce na tego, na myciu.
To idę ustawić.
Ej, poszła sprawdzić te dzwony, dowie się, czy to ty, Mary.
Zielony ustawiony.
Oj, ty.
Oj, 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 oj.
Aj, dygy,
Oj, ciężko wybrać tutaj, strasznie.
Czemu ty tak...
Ej, czemu Berta znowu głosuje?
Ej, Berta, ja rozwaliłem dzwon i ty na mnie głosujesz?
Dobra, ja na tą Bertę głosuję, bo to jest jakieś...
Berta na Bertę?
Nie...
Tak. No, wypadł.
Marta chyba nie ogarnie po prostu.
Kim ja jestem?
Nie, bo.
No, nie wiem, który guzik trzeba kliknąć. <laughs>
No piszcie sobie, jak nie wiecie, kim jesteście.
A jestem... O, dobra.
Dokładnie. Ja myślę, ej.
No właśnie to się zacząłem zastanawiać.
Dosłownie ja myślę, że trzeba pisać tutaj, nie?
No to napisz coś, napisz.
Dobra, dobra.
No.
Mik.
To ja. <laughs>
Mary! Patrz, Mary zagłosowała.
Dzień dobry!
Nie.
Dzień dobry! O, co to za
Nieładnie.
Dzień dobry.
Berta na środku? Co to ma być?
Na śniadanko.
Nieładnie.
Berta chyba sama siebie wyrzuciła.
A.
Ale pani stara jest.
Tak.
Dziękuję za Bertę tutaj w ofierze, ale chciałbym jeszcze moją
No, Berta jest zbyt samokrytyczna.
Mają.
niszczycielkę dzwona wyjebać. Pani Mary, co się stało?
Co to?
Co poszło nie tak?
Haha.
Co?
Co? Mary nie zniszczyła. Nie zniszczyłem ci dzwona!
Nie? Ale zagłosowałeś na Bertę.
No ale uciekłaś do podziemi na pewno. Żegnam.
Nie tym razem.
O, masz.
No i dupa.
Ale przynajmniej pozbyliśmy się traitora.
Może ciągle się odradzam w tym samym miejscu, widzowie, w sensie w tym takim...
No i ja nawet nie ogarniałem, o co chodzi.
To jest
Jaki kolor dzisiaj
Ty byłeś traitorem?
niesamowite.
jest?
Dzisiaj, czekaj.
Nie wiem.
Trzeci dzień to jest teraz?
Ale różowego nie ma.
To żółty jest teraz.
Berta, ty byłeś traitorem, czy nie?
A nawet nie wiem.
Ale by pokazało, nie?
Nie, bo zginął pierwszy przede mną.
No, to nie, tak. No, tego ostatniego pokażę.
Mnie tylko by pokazał.
Nie?
Znaczy mi się wydaje, że Berta po prostu serio nie wiedziała, co klikać.
<laughs> To prawda.
A, to chyba w ogóle w tych podziemiach wszystko już mamy. <laughs> Dobra, to nieważne.
No nieźle.
Nie, bo na Traitora gram pierwszy raz, a ja w tą grę gram tyle, że
Mamy żółty, nie?
Jakby co, ona jest
naprawdę.
No nie.
przy myciu naczyń, ale już poszło.
Zielony jest zostawiony.
Ale to już dzwon jest. No, dzwon.
Był mówiony, jaki był kolor.
No.
W poprzedniej rundzie był. Ale nie mogę ci już powiedzieć.
No, zielony był.
Ej, dalej nie ma. Nie wiem.
No, Berta chyba była niewinna. Tak coś czuję w kościach.
Po czym wnioskujesz?
No na pewno, bo coś dalej możemy głosować.
Ty, co tam robi?
Ty, kto tam siedzi?
Ej, czemu,
Ej, kto tam jest?
Witam
Kto to tam jest?
co ta Berta robi teraz z powrotem?
serdecznie!
Kto to jest?
Ej, kto tam siedzi?
Ej, kto siedzi u góry?
Berta z
Co?
Pani Matrono, kto tam siedzi u ciebie w
powrotem jest.
A, Berta wróciła z zaświatów, <laughs> żeby
klatce? <laughs>
Co jest?
umrzeć jeszcze raz. Jak to się mówi, do dwóch razy sztuka.
O nie!
A teraz Daisy zapraszam.
Klon!
<laughs>
Czemu ja?
O kurde.
Musisz w montażu dodać, ja chcę jeszcze raz.
O!
O, i Daisy była traitorem, zabiłem wam traitora,
<laughs> O
Ale czemu ja?
bo brzydko robiłaś w poprzedniej rundzie taska.
nie!
Znowu powrócę.
Tak było.
Sam brzydko robisz taski.
Ej, ale jakim cudem ja powróciłem? <laughs> What the fuck?
O kurde.
A, ja nie kopię, ja jestem złodziejem.
Zielonego nie ma, różowy jeden.
Helen, tu jest wszystko wykopane. Helen, w tych podziemiach tu jest wszystko.
Różowy jeden.
To co my tu robimy w ogóle?
Ja
No ja przeszłam przez
Sam jesteś jeden.
pierdzielę.
drugie.
Różowy jeden macie.
Gdzie to jest wyjście?
Sam jesteś jeden.
Uno!
Chyba to gdzieś było, nie? Tu. O tu.
A to my wróciliśmy przypadkiem nie do miejsca. A nie, dobra.
Nie, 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 tu jest dobrze, tu jest dobrze.
Okay.
O, tu będzie różowy, tu będzie różowy. Kop, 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 kop.
No kopiemy, kopiemy szybko.
Ty, a wiecie, że na tej mapie jest żaba?
Ajajaj.
Tak.
Jest chyba gdzieś.
Za drzewem.
Nie wiem.
Kurde, nie znalazłem nic.
Choć ja nie domyślam.
No, ja też nie.
Co, znowu Berta będzie w klatce? A, no, Opal złapana, okej.
<laughs>
O nie.
Ej,
Ale nie było głosowania na traitora.
No przecież wypadł już traitor ostatnio.
no tak, no bo...
Tak, na jaja był.
A, nie wiedziałem.
No ale ja jestem taską.
Poza tym przy dwóch i tak by nie było już głosowania na
Nie wiem.
Okej, okej,
Czemu?
traitora, ale to...
okej. Dobrze, dobrze. Z mojej listy wychodzi na to,
Dobrze.
Animatrono.
że wyleci Alex.
A.
Dobrze.
No to
Biedna Alex.
Słaba lista!
Wylatuję w takim razie.
niezła lista.
<laughs>
Kurde Bela.
No.
Ja akurat nie
Zmień
Zrestartuj ją.
zdążyłem spisać.
dostawcę.
Jednej osoby, kurde, nie zdążyłem spisać.
Haha, killamus.
No kurczę, 100 razy się odradzam w tym samym miejscu i muszę zapierniczać do tego drugiego miejsca przez wszystkie podziemia. No nie mogę, no. Musiałam wylać swoją
Tak.
Unlucky.
frustrację.
Zobaczymy.
O kurde!
A, i ona mnie znalazła jakby co.
No widzisz, a Paulina została wylana.
No bo kurde, no bo ja się zrespiłem w takim okropnym miejscu, że musiałem się ruszyć na start.
A ja chciałam iść do tego drugiego, żeby tam wykopać ten różowy, bo nie było szans.
No to jest już koniec, ona ma nas obu.
No koniec to jest już, no.
To nie ma co przedłużać.
Nie ma już nic.
<laughs>
Łatwo. <laughs>
Nie ma co przedłużać.
No.
Przecież, ale to czemu?
Kurczę, no.
Przecież mogłaś uciec.
Tak.
I kto niby?
No Helena mogła wcześniej uciec.
Przecież jak ja się odsunąłem od biurka, to on mnie złapał, o czym ty mówisz?
No.
No.
Dlaczego?
Nie, bo ja trzymałem W, jak się zaczynała runda,
No.
No ja mam takie
więc musiałem się ustawić jeszcze raz.
Zawsze po lewej stronie.
Helen i Paulinka zostają. I Paulinka mi wychodzi <laughs> prosto z tego. Spod gra już.
O, ja jestem, poczekajcie, wyciszę się. Poczekajcie, poczekajcie, już.
Nie zdrajczy.
<laughs> O kurde, Helen. Berta.
Dzwonów.
No bo
Dobra, po pierwsze
<laughs>
pogoniła kogoś.
Ale przydzwoniła.
zapomniałam, jak się klika, żeby kogoś złapać. <laughs>
No pod F, tak jak dzwon klikasz.
Alex spieprzała jak głupia, widziałem.
No. Nie!
No, <laughs>
Mm.
Co to za wywalanie?
<laughs>
Halo!
Halo.
Dlaczego? Halo?
o Boże,
Halo.
Dlaczego ja?
Co?
co jest?
Co jest?
Halo, co to za randomowe wyrzucanie?
No i to tyle, jakby, to tyle chciałam powiedzieć, jakby <laughs> Liberta.
Co ty robisz?
Jeszcze Alex daj.
No i co?
Halo.
Daj Alex. Daj Alex.
Teraz mamy zabawę, co nie?
Daj Alex.
Ta,
No nie wiem.
Poprzednio byłam Paulinką, więc niech będzie Paulinka.
losowe strzelanie. No wow!
No
Nie.
<laughs> Co jest?
Nie, świetnie się bawisz.
<laughs>
Wallhack.
Wow, co
Dobra.
Jeszcze
ona
Niech pan nam
traitora nam
robi?
wszystko
zostawiła, serio?
Stream snipe.
wybaczy. <laughs> A to jest Opal. Sara, Alex, Alex.
Jest Sara. A, jest na końcu. Emma, Katie, Nora. Irenka, Frances. Irenka i Frances. Okej. No dobra, chyba jest tak git, chyba tak git. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Dzień dobry.
Witam.
Chyba u ciebie w domu był dobry.
<laughs> Nie ma
No.
Dobra, skoro tak mówisz, Ruth, to idziesz na ten.
dobrego dnia.
Nie.
Idziesz na... No niestety, no. O, nie, kurde, to pójdą inne.
No nie.
Bóg nam wszystko
<laughs> Bóg nam wszystko wybaczy, dokładnie, dokładnie. Louise, Katie. Irenka, Alexa. No i co, idziemy dalej, idziemy dalej. Emma, Grace, Opal, Nora. Eska. Julia Mary. Clara Daisy. Dzień dobry! Widzę, nie postanowiliście oszczędzić grzeszniczkę zdrajczynia.
Tak, tak, bo my współpracujemy, nie wiem, czy pani wie.
Aha, dobra Daisy, skoro tak mówisz.
<laughs> No dobra,
O kurczę.
No nie.
żegnam.
No dobra. No to co, widzimy się, niech nam Pan Bóg nam wszystko wybaczy, pamiętajcie.
Pamiętajcie o kodach.
<laughs> I co, została nam Krala tak naprawdę. Katie, Opal. Ja ogólnie nie sprawdzam już, w sensie tak mi się wydaje git. Mam już tam wszystkich mniej więcej ogarniętych. Sprawdzę po prostu. No bo mi się wydaje, że Traitor i tak fejkuje. No, Opal nie ma nigdzie. Bo to upewniło się w moim... Nie Opal, tylko Kral. Ale bo jej nie zauważyłam. Ale...
Dzień dobry, matrono.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Gdzie generalnie w twojej książeczce jest tylko jedno imię.
Jakie?
Na C.
<laughs> Okej, o nie, no nie, to jest okropny pomysł.
Daj spokój.
Nie, nie. Mam wrażenie, że teraz w innej książce
A
Tak, tak.
twoje imię jest zapisane, Matrono.
O kurczę.
najlepsze jest to, że ja zaproponowałem surwom współpracę.
O.
<laughs>
No i nie udało mu się, no.
Ajajaj. <laughs> No niestety.
Good ending.
Ale to, że na początku w ogóle we dwójkę mi się poruszyliście.
No, oni zaczęli uciekać po prostu.
<laughs> To było takie pechowe.
Tak.
Wow.